Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam Was na kolejne dekorady. Dzisiaj zgodnie z deklaracją kompozycja na cmentarz, yy, taka świąteczna. Moi drodzy, przede mną leży dosyć duża gałąź, to jest świerk srebrny bodajże. Yy, będę korzystała jednak, mimo tego, że wiele osób pisało, że może być na sztucznym podkładzie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać wykonanie takiej prostej, ale i zarazem, mam nadzieję, atrakcyjnej dla, dla Was yy, kompozycji właśnie na żywym podkładzie z niewielkim nakładem, niewielkim nakładem pracy, niewielkim nakładem ilości materiałów, ale ładnych materiałów. Natomiast y, też chciałabym Wam, y, powiedzmy, naświetlić, jak wygląda bardzo często wykonywanie takich kompozycji, które kupujecie, nie mając zupełnie pojęcia o tym, y, jak długo na przykład one mogą przetrwać i tak dalej. No, na, później po wykonaniu tej kompozycji pokażę rzeczywiście jeszcze dwie inspiracje już wykonane przeze mnie, kompozycji sztucznych w stu procentach, ale też takich właśnie świątecznych. Więc tak, moi drodzy, co mam do tego przygotowane? Dla mnie kompozycje na cmentarz powinny się raczej utrzymywać w takiej jednostajnej kolorystyce, ze względu na fakt, że nagrobek to jednak nie choinka. Co by kto nie mówił, jest to okres świąteczny oczywiście. Błyszczeć się może, świecić się może, jest jakiś taki element, powiedzmy, świąteczny czy zimowy, nawet wręcz wskazany, żeby nadać charakter takiej kompozycji, bo na przykład nie zawsze będzie ładna aura taka typowo świąteczna, nie zawsze śnieg będzie pruszył, nie zawsze będzie miło i przyjemnie, w związku z tym fajnie, żeby w tych kompozycjach się jakiś taki, tak jak mówię, atrybut taki świąteczny lub akcent zimowy znalazł, ale nie za dużo. Co za dużo, to niezdrowo. Natomiast, moi drodzy, zacznę może od tego. Tak, ja mam ten tutaj wielką gałąź świerku i y, przygotowane mam do tego elementy w kolorze czerwonym, sztuczne kwiaty oczywiście. Mam do tego przygotowaną poinsecję przepięknej jakości. Będę powtarzała <laughs> przy okazji niektórych roślin sztucznych, że są przepięknej jakości, dlatego że są. Ta na przykład przypomina złudnie żywą, wygląda po prostu genialnie. Spokojnie można ją zastosować do kompozycji w, w domu, w mieszkaniu, jak również właśnie do kompozycji na cmentarz i wydaje mi się, że ona jest takim symbolicznym kwiatem właśnie do takiej dekoracji. Oczywiście można użyć na przykład, tutaj mam jeszcze storczyka przygotowanego również w takiej pięknej kolorystyce czerwonej. Mam przygotowane róże, taki na przykład storczyk, również się pięknie skomponuje. Natomiast myślę, że tutaj użyjemy samej gwiazdy betlejemskiej, zobaczymy, jak to się potoczy. Jest przygotowanych przeze mnie jeszcze tak, troszkę bombek czerwonych, szklanych akurat, ale równie dobrze możecie dać plastikowe w obawie na przykład przed przetransportowaniem stroika z różnych względów. Natomiast ja mam też przygotowane dużo natury. Do tych sztucznych kwiatów chciałabym właśnie wmontować naturę, żeby to tak fajnie korespondowało z tą naturalną gałęzią, więc wtedy nie będzie zbyt wiele sztuczności. Słuchajcie, mam takie korzenie, to są takie nowe, zdobyczne przeze mnie korzenie.
Yy, mam jakieś tam sznurki, wianki mm, wiklinowe, yy, jakieś serduszko, no różnych gadżetów tutaj troszeczkę mam, zobaczymy, z czego będziemy korzystać, ale nie za wiele. Nie ma jakichś dodatkowych gałęzi, takich rzeczy, zobaczymy po drodze. Natomiast tak, teraz bardzo ważna rzecz. Ja chciałam Wam coś zademonstrować i przytnę tą gałąź już mniej więcej na takiej długości, na jakiej... O, później Was oczywiście zaproszę do stołu, żebyście nie musieli tego całego procesu żmudnego wykonywania przeze mnie oglądać zbyt długo, więc Wy przy stole będziecie to sobie bliżej, na troszeczkę na przyspieszeniu, ale ważna sprawa. Słuchajcie, jeżeli chodzi na przykład, zacznę od tego, jak sobie powiedzmy taki stroik, co, jak sobie bazę przygotować pod taki stroik, a później jeszcze zdradzę Wam, ale może niektórzy z Was wiedzą, na pewno wiedzą, jeżeli nie wiedzą, no to zdradzę, jak bardzo często kupujecie stroiki zupełnie bez świadomości tego, jak one właśnie zostały wykonane. I teraz tak, ja tutaj przytnę sobie gałąź, powiedzmy sobie na takiej długości, a tym moim sekatorkiem, którym tnę druty, co wielu osobom przeszkadza, zupełnie nie rozumiem, dlaczego przeszkadza, bo przecież to nie wasze sekatory i nikomu ich nie niszczę. Natomiast ja, jeżeli chodzi o cięcie drutów różnych rzeczy, po prostu nie mam z tym problemu, ponieważ zwyczajnie po prostu jest mi tym wygodnie, a że tyle sekatorów się już u mnie w domu znalazło w sytuacji, kiedy się któryś tam gdzieś zawieruszył, to automatycznie, no niestety, ale automatycznie kupowałam kolejny i się trochę zebrało, w związku z tym, no mogę sobie, powiedzmy sobie, pozwolić na to, żeby ciąć również druty. To jest ciężka sprawa, żeby przyciąć takim małym sekatorkiem taką grubą gałąź, więc zaraz prawdopodobnie ją ukręcę gdzieś tam przy końcówce. No ja wiem, że to teraz nie fajnie wygląda, rozumiem. Zdaję sobie sprawę z tego, znaczy prawdopodobnie sobie nawet nie zdaję sprawy z tego, jak wyglądam teraz, próbując przyciąć tą gałąź, ale już jesteśmy ku, ku końcówce. Dobra, ja niedużo chciałam, o jest, okej. Ja niedużo chciałam przyciąć tej gałęzi, ponieważ chciałabym, żeby ten stroik miał jedną, jednak jakąś taką, powiedzmy sobie, sensowną wielkość, ze względu na fakt, że mm, taki stroik można wykonać na bardzo duży grobo, płytę nagrobną dużą. Wiem, że są różnej wielkości płyty nagrobne, mam świadomość tego, że są bardzo malutkie nagrobki, ale moi drodzy, to jest jedynie inspiracja kolejna dla Was i również możecie taką, ta, podobny, jeżeli Wam się spodoba stroik, wykonać właśnie y, wszystko mniejszych gabarytów zastosować, czyli również gałęzie przyciąć na krótko. Ale o czym właśnie teraz bardzo ważnym chciałam powiedzieć. Powiedzmy, bardzo często kupujecie na żywym podkładzie, gdzieś tam na targu, nawet na giełdzie florystycznej tak bywa, jakieś stroiki właśnie na żywym podkładzie iglastym i moi drodzy, nawet nie wiecie, że tam nie ma żadnego zabezpieczenia, żadnego nawilżenia dla tych żywych podkładów. To znaczy, tam powinien się, tutaj powinien się znaleźć yy, Floret i to oczywiście większy niż ten, żeby móc wbić tak grubą gałąź. Ewentualnie gdzieś tutaj bliżej końcówki ta gałąź jest zdecydowanie cieńsza, więc, ale floret tak czy inaczej, gąbka namoczona wodą powinna się tutaj znaleźć i w niej powinny być te gałęzie. Ale dzisiaj nie będziemy tego stosować. Dzisiaj zrobimy to według zasady takiej, jak właśnie bardzo często kupujecie i o czym już wspomniałam, bardzo często nie wiecie, że to jest w taki sposób zrobione. Brana jest jedna taka gałąź, oczywiście nie taka wielka, może być mniejsza, druga mniej więcej podobnej wielkości, ja Wam tutaj zademonstruję tak symbolicznie. Ta druga jest przykładana gdzieś tu, powiedzmy tak, mniej więcej one są ze sobą tak jakby krzyżowane, związywane drutem, bez żadnej gąbki. Tutaj jeszcze są dowiązywane jakieś tam gałązki dla wypełnienia. I w ten oto sposób jest zrobiona baza. Według mnie powinny one siedzieć we florecie, ale jeżeli już wykładacie pieniądze na tego typu stroiki, to równie dobrze możecie sobie sami również zrobić bardzo atrakcyjny stroik właśnie w ten sposób. Natomiast, kochani, jest, jest też taka kwestia jeszcze, że zależy, jaki dajemy podkład. Ja na przykład do podkładu takiego żywego lubię dodać jeszcze tuje, lubię dodać jeszcze różne tam inne, powiedzmy, gatunki zielone, w związku z tym rzeczywiście ja zawsze to wkładam w gąbkę nasączoną wodą, tym bardziej, że jak gąbka zamarznie, a to jest taki okres, że może zamarznąć, no to wtedy to się tak jakby naturalnie, wiecie, hibernuje. Również kwiaty żywe na przykład jak stosuję, to one mi się też bardzo często, bardzo często stosuję czerwoną różę żywą. To wtedy ona mi się tak właśnie hibernuje w, tej, w tym zamrożonym podkładzie i ona bardzo długo przetrwa. Ale taka gałąź, słuchajcie, w domach mamy bardzo często coraz modniejsze choinki, które wcale nie są w ziemi, wcale nie ciągną wody, choinki yy, żywe, tylko po prostu są w stojaku. One stoją w ciepłych pomieszczeniach, tam gdzie wy mieszkacie, czyli temperatura pokojowa i one dosyć długo stoją. W związku z tym taka gałąź też całkiem spokojnie przetrwa. I dzisiaj moja taka propozycja, żeby, moi drodzy, darować sobie wszelkiego rodzaju florety. I to jest jedna z propozycji, bo jeszcze będą kolejne na pewno, jeżeli chodzi o dekorację na cmentarz. Na pewno jeszcze będę pokazywała filmy z inną formą dekoracji, ale dzisiaj do tego, do tej dekoracji chciałabym po prostu zastosować kawałek gąbki suchej. Tą gąbkę suchą ja sobie przytwierdzę, powiedzmy, nie na samym środku, aby to kiepsko wyglądało. Moja gałąź ma kształt ewidentnie łódki i do tego się chcę dostosować, do tego, żeby w taki sposób ona mniej więcej, powiedzmy, była na nagrobku. No, także ja tutaj sobie gdzieś bliżej tak brzegu przymocuję po prostu gąbkę drutem i tutaj już nie będę miała żadnych problemów z tym, żeby to wszystko fajnie wypełnić, yy, uzupełnić jeszcze gdzieś z boków zielonymi dodatkami. No i ewentualnie właśnie zastosować kwiaty, bombki, takie rzeczy. Zapraszam Was już teraz, moi drodzy, bliżej do stołu, chociaż nie wiem, jak bardzo blisko, żebyście to wszystko dokładnie widzieli. Być może będziecie również musieli mnie widzieć podczas tej pracy, jak to będę robiła, ale chciałabym, żebyście widzieli cały proces wykonania. Także zaraz ustawię Was tutaj odpowiednio i, i zapraszam Was do stołu.
Drodzy Państwo, dzisiejsza dekoracja jest totalnie egzotyczna, myślę, dla większości osób, które oglądały, jest bardzo mało tradycyjna, mimo tego zostały użyte jednak tradycyjne elementy, więc nie mam żadnych skrupułów co do tego, żeby Wam ją właśnie zaproponować. Tradycyjnym elementem jest gwiazda betlejemska i tradycyjnymi elementami są gąbki, które w taki nietypowy sposób umieściłam w takim serduszku wiklinowym. To jest w zasadzie osłonka taka pod jakąś kompozycję, natomiast no, ja ją po prostu tutaj przykleiłam do gąbki. Teraz tak pokrótce powiem tylko co jak. Tak jak wspomniałam na początku, w gąbce suchej mocowałam dzisiaj te rzeczy. Jestem przekonana, że poleży to dosyć długo, natomiast Co jakby po kolei. Najpierw mówiłam o tym, żeby gąbkę przymocować drutem, ale zreflektowałam się, że jak drutem będę mocowała, to po prostu mi się przetnie i odpadnie. W związku z tym najpierw przykleiłam do tej głównej gałęzi, najgrubszej, na to klejem na gorąco, natomiast y, później jeszcze okręciłam, y, okręciłam jeszcze później, y, czym ja okręciłam? Rafią plastikową okręciłam, żeby się to dobrze trzymało. Także w ten sposób została przymocowana gąbka i teraz całkiem spokojnie możemy sobie do tej gąbki po prostu wbijać wszystko, co nam y, pasuje. Y, ja wbiłam to, co mi pasowało. Na kleju na gorąco przykleiłam serduszko, no bo tutaj ono akurat wbite nie bardzo by się trzymało. Kwiaty zostały wbite, natomiast tutaj do gałązek przymocowane drucikami. Y, ten kwiat y, tylko i wyłącznie wbity, te susze powbijane. Gdzie niegdzie przyczepione klejem na gorąco i tutaj też będzie to dla Was być może zaskoczeniem, a dla większości zapewne nie, że te rzeczy, które kupujecie gotowce, również bez skrupułów żadnych są klejone gorącym, klejem na gorąco różne elementy dekoracyjne. W związku z tym, jeżeli wykonacie sobie dekorację niekoniecznie taką, przypuszczam, że większości z Was ona się może nie podobać ze względu na fakt, że jest bardzo mocno oryginalna. Natomiast jeżeli akurat Was w jakikolwiek sposób zainspiruje, słuchajcie, tutaj na przykład nie ma szyszek, nie ma głogu, nie ma ostrokrzewu, są takie elementy, które ewentualnie Wy możecie posiadać i możecie sobie właśnie w takiej kompozycji, troszkę podniosę wyżej, i możecie sobie, słuchajcie, w takiej kompozycji właśnie zamontować elementy zupełnie inne, które Wam się zdecydowanie będą kojarzyły właśnie z tym okresem Bożego Narodzenia i z okresem w ogóle świątecznym i z tym czasem takim zimowym, będą się Wam wydawały bardziej adekwatne do dekoracji na cmentarz, na nagrobek niż akurat te, których ja użyłam. Ale pamiętajcie, wszystko to całkiem śmiało możecie naprawdę w gąbce suchej mocować. Do gąbki suchej można też przykleić klejem na gorąco, żeby się to troszkę bardziej trzymało, także to nam daje naprawdę duże możliwości. A tutaj gałązka, yy, gałązka, moi drodzy, zielona, iglasta, przetrzyma, ona przetrzyma dużo, ona naprawdę dużo da radę przetrzymać. I teraz tak, zgodnie, aha, ten susz, yy, być może ktoś będzie pytał, jak się nazywa, natomiast ja nie wiem, jak się nazywa, mało tego, yy, osoba sprzedająca nie wie, jak on się nazywa, w związku z tym, jeżeli ktoś z Was wie, podpowiadajcie. Dodałam sobie jeszcze taką symbolicznie taką kokardę ze sznura. Tutaj z jednej strony podkreśliłam tym sznurem również, że jest to kształt serca, także taką połówkę serca jakby, no i gąbki, bombki, tak jak widzieliście, przyklejałam jedne do drugich, żeby się trzymały. W większości są szklane, natomiast jedną wielkość musiałam użyć plastikowych, bo akurat nie miałam tej wielkości szklanych, a pasowała mi tutaj idealnie ta wielkość. Dobra, to była moja dzisiejsza propozycja, którą Wam mniej więcej, mniej więcej, ale w bardzo dużym skrócie pokazałam. Najważniejsze elementy widzieliście. W bardzo dużym skrócie pokazałam Wam, jak ją wykonać, dlatego że chodziło mi o to, żeby Wam zademonstrować tą bazę, jakby jak ją sobie po prostu zrobić, żeby Spokojnie, bez stresu, że to nie, że się nie da, że nie potraficie, żebyście bez stresu sobie wykonali kompozycję, moi drodzy, na cmentarz. Jeszcze teraz Wam pokażę kolejne dwie inspiracje, o których wspominałam, że mam już gotowe. Są sztuczne, ale mam nadzieję, że może ktoś z Was akurat będzie miał życzenie i zaczerpnie z nich. Moi drodzy, to jest kolejna jakby inspiracja dla Was, którą ja wykonałam już wcześniej. Nie uważam, żeby musiały być wyłącznie, tak jak wspomniałam Wam zresztą już o kolorze czerwonym. Ja uważam, że to jest bardzo elegancki kolor na cmentarz w okresie właśnie Bożego Narodzenia, ze względu na fakt, że bardzo wiele płyt nagrobnych jest na przykład ciemnych. Tym bardziej będzie to tak fajnie, bardzo elegancko się prezentowało, jeżeli jest płyta jasna z kolei, taka głęboka czerwień. Nie mówimy tutaj o takiej ceglastej czerwieni, tylko takiej głębokiej. Ona będzie pięknie kontrastowała. W związku z tym ja lubię ten kolor w tym okresie. I tutaj zobaczcie, to jest taka propozycja właśnie moja, być może dla wielu nietypowa, ale taki storczyk w kolorze głębokiej czerwieni i róża. To są kwiaty, które wyglądają jak naturalne, jak żywe. Nie ma tutaj w ogóle gałązek jakby iglastych. Ze względu też nie ma, dlatego że ja te kompozycje akurat, to są kompozycje, które mi, że tak powiem, zostały z okresu Wszystkich Świętych. W związku z tym ja do tej kompozycji mm, wszystko się da dołożyć, wszystko się da przerobić. Mogłam ująć parę gałązek takich zielonych i włożyć na przykład gałązki iglaste. Natomiast nie uważam, że koniecznie musi to być i według mnie taka kompozycja całkiem śmiało możecie sobie sami też zastosować, jeżeli na przykład macie kompozycję, którą już gdzieś tam macie, a wiele osób chce zaoszczędzić i chce po prostu coś odzyskać i to przerobić. I ja wiem o tym, że wiele osób tak robi, więc no nie ma się co oszukiwać, udawać, że się tak nie dzieje. No dzieje się w wielu przypadkach. W związku z tym, moi drodzy, ja tutaj do tej kompozycji dołożyłam coś, co mi się wydawało odpowiednie. Takie gałązki, to są plastikowe gałązki, ale one są tak pięknie przyszronione, znaczy ośnieżone w zasadzie, ośnieżone. Dość mocno są ośnieżone, w związku z tym w kilku miejscach tutaj takie gałązki zastosowałam. Powyciągałam tak, żeby one delikatnie jeszcze jak spadło akurat to ośnieżenie, bo wiadomo, że troszeczkę zawsze odpadnie, to się zatrzymało na listkach, więc dosyć się to tak fajnie prezentuje i wydaje mi się, że to jest taka już zdecydowanie bardziej tradycyjna kompozycja. Natomiast ona ma właśnie ten akcent zimowy w postaci gałązek.
Wykonana jest po prostu w zwykłej takiej plastikowej doniczce, normalnie takim podkładzie, jakich kupić możecie wiele. Plastikowa doniczka, w środku gąbka zatopiona w cemencie. No i w ten sposób mamy drugą taką inspirację w tej samej kolorystyce. A jak wykonywać tego typu dekoracje, no to musicie się cofnąć. Zapraszam Was serdecznie do filmów, które wykonywałam przed pierwszego listopada. Tam pokazywałam dosyć dużo inspiracji na cmentarze. I jeszcze jedną propozycję chciałabym Wam też pokazać. Może też Was zainspiruje. No i moi mili Państwo, to chyba najbardziej, na, moja najulubieńsza, że tak powiem, z tych wszystkich kompozycji, chociaż ta dzisiejsza też mi się podoba, ona jest na podkładzie żywym, więc ona ma zupełnie inny swój tak jakby charakter. Natomiast to są zdecydowanie ulubione moje kompozycje na deskach, zdecydowanie. I wielokrotnie widzieliście, jak wykonywać te kompozycje na deskach, ponieważ demonstrowałam. Natomiast jeżeli ewentualnie ktoś nie widział, to zapraszam, tutaj link puszczę na górze z filmem, gdzie pokazywałam, jak zrobić na desce kompozycję. I teraz tak, to jest kompozycja również wykonana ze storczyka czerwonego, z czerwonej róży. Tutaj ten storczyk jest w odcieniu delikatnie jaśniejszym niż poprzedni pokazywałam i on się idealnie komponuje z różą czerwoną. Głóg czerwony, słuchajcie, paproć, bluszcz zastosowany. To jest kompozycja, którą można ustawić w ten sposób, którą można ustawić w ten sposób, którą można postawić po skosie wreszcie z każdej strony. I już tutaj przesunę troszkę, żeby Wam pokazać w całości. I teraz tak, jedyne takie atrybuty świąteczne to są bombki, ale ponieważ bombki są tutaj duże, mocno błyszczące, w związku z tym ja osobiście nie uważam za stosowne, żeby właśnie więcej tych bombek tutaj dodawać. Wydaje mi się, że jest to wystarczająco. Dla mnie jest to bardzo elegancka forma kompozycji. Ja lubię eleganckie rzeczy na cmentarz, na nagrobki, w związku z tym nie będę tutaj po prostu robiła czegoś wbrew sobie i nie będę Wam demonstrowała, wiecie, jakichś takich, powiedzmy, przedobrzonych, wielokolorowych i tak dalej kompozycji, dlatego że nie jest to, nie leży to w mojej naturze i powiedzmy sobie szczerze, no nie do końca byłabym zadowolona z efektu, więc kiepsko by mi się to na pewno tutaj robiło dla Was. Demonstrowało Wam. Tutaj mam jeszcze troszeczkę takich glonów jakby, czy nie jakby, to są glony w ogóle, właśnie użytych, czerwonych. Yy, miałam też brązowe, rude, to było, jeżeli ktoś mnie ogląda dwa trzy lata temu, oglądał, to widział właśnie, używaliśmy tych glonów do dekoracji. No i do tego do kompletu oczywiście z, z tych samych kwiatów zrobiony mm, w wazonie, w, tym, tak, w tej takiej zwykłej, standardowej jakby osłonce.
podstawie, moi drodzy, taka sama stylistycznie kompozycja, użyte te same kwiaty i również wyłącznie bombka, z tym, że tutaj mamy jedną dużą i trzy takie maleństwa już, które ten błysk sam, naprawdę on już nadaje charakteru i ten błysk sam jest wystarczający. Mili Państwo, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że film dzisiejszy będzie dla Was cokolwiek inspirujący. Ja bardzo chętnie jeszcze pokażę, jak wykonać dekorację na cmentarz, na święta, z tym, że bardzo bym prosiła, żebyście po prostu jakby yy, precyzyjnie może rzucajcie jakieś pomysły, bo pomysłów naprawdę takich jest dość dużo, a tak jak widzicie, ja wolę w stronę takiej oryginalności. Chciałabym pokazać Wam coś takiego bardziej tradycyjnego, co na przykład chcielibyście powzorować się, dlatego że ja nie kwestionuję tutaj Waszych umiejętności, ale wiele osób pisze, że y, próbuje do, do, dokładnie jakby odtworzyć, bo na przykład sami sobie nie radzicie, więc napiszcie ewentualnie, jaka kolorystyka oprócz czerwonej jest według Was taka odpowiednia na cmentarz, bo według mnie jeszcze się pięknie prezentuje kolorystyka y, drewno w połączeniu ciemne, w połączeniu z, z różnego rodzaju jasnymi elementami i złotymi. To się według mnie bardzo elegancko, fajnie prezentuje na nagrobkach. Mm, może to być również ze srebrem, więc chodzi mi o takie bardziej zimowe kompozycje, takie z dodatkiem właśnie takich ośnieżonych, y, takich białych, takich zimowych elementów. Owszem, może spaść śnieg i może to przysypać, już takiego efektu nie będzie, ale no, zawsze ponosimy to ryzyko. Dlatego na przykład czerwone kompozycje wybronią się, jeżeli zostaną przysypane śniegiem. Jasne mogą zginąć, jeżeli będą nieduże, ale różnie to bywa ostatnio z tym śniegiem, raczej mamy go mało, więc patrzmy na to, co ustawiamy na dany moment. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za uwagę, zapraszam Was na kolejne dekorady. I moi drodzy, przypominam, że jeżeli macie życzenie, to link do naszego sklepu tutaj w opisie pod filmem oraz również do wszystkich użytych tutaj elementów. Linki tam dla ułatwienia troszkę będziecie mieli również pod filmem podane do wszystkich tych elementów, czyli do naszego sklepu Par Passion. Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam Was wszystkich, moi drodzy, życzę Wam miłej niedzieli, przesyłam milion buziaków tradycyjnie i do następnego miłego zobaczenia. Pa, pa!